Wychodzisz rano do swojego idealnego, zadbanego ogrodu. Oddychasz świeżym powietrzem z niecierpliwością, czekając na zbiory. I wtedy to widzisz. Twoja soczysta kapusta wygląda jak szwajcarski ser. Liście hosty są poszatkowane, jakby projektował je jakiś szalony projektant. A na ziemi błyszczące, śliskie ślady. Znajomy widok, prawda? Tak, to one. Cisi, nocni sabotażyści, ślimaki nagie, wydaje się, że walka z nimi to syzyfowa praca. A co, jeśli powiem ci, że większość ogrodników popełnia te same błędy, zamieniając swoje działki w prawdziwe uzdrowisko dla tych szkodników? W tym wideo nie tylko wymienimy banalne porady z internetu. Odkryjemy pełną strategię wojny ze ślimakami i pokażemy metodę, która sprawi, że będą omijać twój ogród szerokim łukiem. A co najważniejsze, zrobimy to bezpiecznie dla twoich upraw i domowych pupili. Gotowy odzyskać swój ogród? Zatem oglądaj do końca. Zanim rzucimy się do walki, przyjrzyjmy się bliżej naszemu wrogowi. Ślimaki nagie to mięczaki, bliscy krewni ślimaków ze skorupkami, tyle że pozbawione muszli. Ich ciało w 80% składa się z wody, dlatego wręcz uwielbiają wilgoć i nienawidzą słońca. Dlatego też ich inwazje zaczynają się o zmierzchu lub w deszczową pogodę. W dzień chowają się w ustronnych, wilgotnych miejscach. Pod deskami, kamieniami, w gęstej trawie. Wielu myśli, że ślimak nagi to niegroźne i powolne stworzenie. Ale to niebezpieczne złudzenie. Jeden ślimak potrafi zjeść w ciągu nocy ilość pokarmu równą połowie jego własnej wagi, a rozmnażają się z niesamowitą prędkością, składając setki jaj w ciągu sezonu. Więc jeśli widzisz jednego czy dwóch, bądź pewien, gdzieś w pobliżu czai się cała armia gotowa zniszczyć twoją pracę. Zrozumienie ich biologii to pierwszy i najważniejszy krok do zwycięstwa w tej długiej i śliskiej wojnie. Zacznijmy więc od kluczowego pytania. Dlaczego to właśnie wasz ogród stał się dla nich rajem na ziemi? Odpowiedź jest prosta. Najprawdopodobniej nieświadomie stworzyliście im idealne warunki. Ślimaki szukają trzech rzeczy: wilgoci, schronienia i jedzenia. Jeśli wasza działka jest zacieniona, a na niej znajdują się sterty chwastów, starych liści czy desek, to dla nich prawdziwy pięciogwiazdkowy hotel. Gęste nasadzenia, gdzie ziemia długo nie wysycha, to ich ulubiona restauracja z bufetem szwedzkim. One uwielbiają chłodne, wilgotne i ciemne miejsca, dlatego pierwszym krokiem do zwycięstwa jest generalne sprzątanie. Prześwietlcie zbyt gęste nasadzenia, aby zapewnić cyrkulację powietrza i dostęp światła słonecznego. Usuńcie z działki wszystkie śmieci, deski, kamienie i chwasty, pod którymi mogą się chować w ciągu dnia. W zasadzie waszym zadaniem jest pozbawienie ich domu. Musicie sprawić, by ich pobyt na waszej posesji był maksymalnie niekomfortowy i odsłonięty. To podstawa, bez której wszystkie inne metody będą tylko tymczasowym rozwiązaniem.
Zajmijmy się teraz głównym błędem, który popełniają nawet doświadczeni ogrodnicy. Sami nieświadomie zapewniamy im idealne warunki. Chodzi o niewłaściwe podlewanie. Większość z nas podlewa ogród wieczorem, po zachodzie słońca. Logiczne, prawda? Woda nie wyparowuje, rośliny wchłaniają maksymalną ilość wody. Tymczasem dla ślimaków to nic innego jak zaproszenie na nocną ucztę. Stwarzacie idealne, wilgotne środowisko, po którym mogą swobodnie przemieszczać się od jednej rośliny do drugiej przez całą noc. Co zatem robić? Zmieńcie nawyk. Zacznijcie podlewać rośliny wyłącznie rano. W ciągu dnia wierzchnia warstwa gleby zdąży wyschnąć, a wieczorem, kiedy ślimaki wypełzną na żer, będzie im znacznie trudniej poruszać się po suchej powierzchni. Ten prosty zabieg, czyli podlewanie pod korzeń i tylko w godzinach porannych, jest w stanie kilkukrotnie zmniejszyć populację szkodników w waszym ogrodzie. To nie wyeliminuje ich całkowicie, ale poważnie utrudni im życie i sprawi, że wasz ogród stanie się dla nich mniej atrakcyjny. Kolejną linią obrony przed ślimakami jest tworzenie fizycznych barier. Ślimaki, jak wiemy, mają bardzo delikatne ciało, instynktownie unikają wszystkiego, co mogłoby je zranić, podrażnić lub wysuszyć. I właśnie to możemy wykorzystać. Mowa tu o odpowiednim ściółkowaniu, czyli mulczowaniu. Ale uwaga, nie każda ściółka się do tego nadaje. Na przykład świeża trawa czy słoma, zamiast odstraszać, stworzą im idealne, wilgotne schronienie. My potrzebujemy czegoś zupełnie odwrotnego. Idealną barierą będą materiały o ostrej lub chropowatej teksturze. Wysypcie wokół najbardziej wartościowych roślin lub po obwodzie grządek szerokie pasy z gruboziarnistego piasku, drobnego żwiru, popiołu drzewnego, rozdrobnionych skorupek jajek lub pokruszonych muszli. Przejście przez taką przeszkodę to dla ślimaka coś, jak dla nas chodzenie boso po rozbitym szkle. Po prostu nie będą chciały tego robić. Ważne jest jednak, aby takie bariery regularnie odświeżać i uzupełniać, szczególnie po ulewnych deszczach, które mogą je spłukać lub zagęścić. Metoda jest pracochłonna, ale niezwykle skuteczna w punktowej ochronie najbardziej wrażliwych roślin. Przyjrzyjmy się bliżej najpopularniejszemu domowemu sposobowi – skorupkom jajek. Wokół nich krąży wiele sporów. Jedni ogrodnicy przysięgają, że to panaceum, inni zaś twierdzą, że to kompletna bzdura. Gdzie więc leży prawda? A prawda, jak zawsze, tkwi w szczegółach. Jeśli po prostu grubo pokruszysz skorupki i je rozsypiesz, efekt będzie zerowy. Ślimak bez problemu prześlizgnie się po takich tępych krawędziach. Sekret tkwi w odpowiednim przygotowaniu. Skorupki należy wysuszyć, najlepiej w piekarniku, aby stały się kruche. Następnie trzeba je rozdrobnić na drobne, ostre okruchy, praktycznie na proszek, ale z zachowaniem ostrych krawędzi. To właśnie te mikroskopijne, ostre cząstki ranią delikatne ciało mięczaka i zmuszają go do odwrotu. Więc tak, skorupki jajek działają, ale tylko pod warunkiem prawidłowego rozdrobnienia. I nie zapominajcie, że to także doskonałe źródło wapnia dla gleby.
Dostajecie więc podwójną korzyść – ochronę i nawóz. Najważniejsze to nie lenić się i dokładnie je przygotować. Co byście powiedzieli na to, że wasza poranna kawa może uratować wasze uprawy? Tak, ślimaki nienawidzą kofeiny. Dla nich jest to potężna neurotoksyna. Dlatego też zużyte fusy z kawy to doskonały środek odstraszający. Po wypiciu kawy nie wyrzucajcie więc fusów. Wysuszcie je, a następnie rozsypcie wokół roślin, które chcecie ochronić. Aromat kawy skutecznie odstraszy ślimaki, a ich szorstka, ścierna tekstura stworzy dodatkową barierę fizyczną. Co więcej, fusy kawowe to również doskonały nawóz organiczny, bogaty w azot, potas i magnez. Lekko zakwasza glebę, co szczególnie docenią hortensje, róże i rośliny iglaste. Jeśli nie pijecie kawy, istnieje też alternatywa. Przygotujcie kawowy spray. Zapaszcie mocną, naturalną kawę. Ostudźcie ją, a następnie rozcieńczcie wodą w proporcjach 1 do 1 i spryskajcie liście roślin. To stworzy niewidzialną warstwę ochronną, którą ślimaki będą wolały ominąć. Proste, ekologiczne i z podwójną korzyścią. Przejdźmy do klasyki gatunku, metody, o której słyszał chyba każdy ogrodnik. Mowa oczywiście o pułapce piwnej. I tak, to naprawdę działa. I to z zadziwiającą skutecznością. Ślimaki uwielbiają zapach fermentacji i słodu. Jest dla nich niezwykle, wręcz nieodparcie atrakcyjny. Ale nawet w tej metodzie są pewne sztuczki, aby pułapka była jak najskuteczniejsza. Przygotujmy dowolne małe naczynie, na przykład kubek po jogurcie czy przeciętą plastikową butelkę. Wkopujemy je w ziemię tak, aby jego brzegi znajdowały się na poziomie gruntu lub nieco wyżej, dosłownie o centymetr. To ważne, by do pułapki przypadkiem nie wpadły pożyteczne owady, takie jak na przykład biegaczowate, które, nawiasem mówiąc, również polują na ślimaki. Następnie wlewamy do naczynia trochę piwa, wypełniając je mniej więcej do 1/3 wysokości. W ciągu jednej nocy do takiej pułapki mogą wpaść dziesiątki szkodników. Ściągają na zapach, wpadają do środka i toną. Takie pułapki najlepiej rozstawiać wieczorem w miejscach, gdzie ślimaków jest najwięcej. Rano wystarczy zebrać plon i odnowić przynętę. Szkoda ci piwa dla ślimaków, a może po prostu nie masz go pod ręką? To żaden problem. Istnieją równie skuteczne alternatywne przynęty, które z łatwością przygotujesz samodzielnie. Ślimaki reagują na każdy zapach fermentacji. Dlatego możesz wykorzystać kefir, zsiadłe mleko, miód rozpuszczony w wodzie lub dżem z dodatkiem drożdży. Świetnie sprawdzi się też zwykły kompot z suszonych owoców, który trochę postał i zaczął fermentować. Przepis jest prosty. Na litr wody dodaj 2 łyżki dowolnego dżemu, nawet tego, który zalega w spiżarni, lub cukru i łyżeczkę suchych drożdży.
Pozostaw mieszankę w ciepłym miejscu na kilka godzin, aby rozpoczął się proces fermentacji. Zapach nie będzie dla ciebie najprzyjemniejszy, ale dla ślimaków to prawdziwy magnes. Wlej tę miksturę do tych samych zakopanych w ziemi pułapek. Efekt będzie równie dobry jak w przypadku piwa, a koszt praktycznie zerowy. To doskonały sposób, aby wykorzystać resztki i skutecznie chronić swój ogród. A teraz porozmawiajmy o zaawansowanych technologiach w walce ze ślimakami. To miedziana taśma. Brzmi to może nietypowo, ale naprawdę działa i opiera się na czystej nauce. Miedź w kontakcie ze śluzem ślimaka wytwarza słaby impuls elektryczny. Jest on absolutnie nieszkodliwy dla ludzi czy zwierząt domowych, ale dla ślimaka niezwykle nieprzyjemny. Czuje on coś w rodzaju delikatnego kopnięcia prądem statycznym i natychmiast się cofa. Taśmę miedzianą można kupić w sklepach ogrodniczych i jest ona zazwyczaj samoprzylepna. Nakleja się ją wokół obrzeży doniczek, pojemników czy podwyższonych grządek. Tworzy to barierę nie do pokonania. Tak, nie jest to najtańsza metoda i nie sprawdzi się do ochrony dużych obszarów. Ale do zabezpieczenia pojedynczych, szczególnie cennych roślin w doniczkach, np. funki czy sałat w pojemnikach, jest to rozwiązanie idealne. Miedziana bariera jest trwała, nie straszny jej deszcz i posłuży ci przez kilka kolejnych sezonów, niezawodnie chroniąc twoje rośliny przed intruzami. Często w internecie natykamy się na poradę, aby posypywać ślimaki lub ziemię wokół roślin solą. Brzmi to logicznie. Sól wyciąga z nich wodę, co prowadzi do ich śmierci. I owszem, tak się dzieje. Jednak ja gorąco apeluję, byście nigdy nie stosowali tej metody. To prawdziwe barbarzyństwo wobec waszej ziemi. Sól, czyli chlorek sodu, jest zabójcza dla gleby. Akumuluje się w niej, zaburza strukturę gruntu, czyni go niezdolnym do wzrostu większości roślin i unicestwia pożyteczne mikroorganizmy. Możecie wyrządzić swojemu ogrodowi nieodwracalną szkodę, którą będziecie musieli naprawiać latami. Pozbędziecie się dziesiątek ślimaków, ale przy tym możecie zniszczyć całą grządkę. Istnieje mnóstwo innych, bardziej humanitarnych i co najważniejsze, bezpiecznych dla ekosystemu waszego ogrodu metod. Proszę, zapomnijcie o soli jako o środku do walki ze szkodnikami raz na zawsze. Wasz ogród wam za to podziękuje. Wróćmy do bezpiecznych i naturalnych środków odstraszających. Jednym z najskuteczniejszych jest czosnek. Jego ostry zapach jest dla ślimaków po prostu nie do zniesienia. Możemy na jego bazie przygotować niezwykle skuteczny spray odstraszający. Przepis jest banalnie prosty. Weź jedną dużą główkę czosnku, rozdrobnij ją razem z łuskami za pomocą blendera lub praski do czosnku. Zalej tę papkę 1 litrem ciepłej wody i pozostaw do naciągnięcia na dobę. Po tym czasie przecedź napar przez gazę, aby nie zatkać spryskiwacza, i dodaj do niego łyżkę stołową płynnego mydła. Mydło potrzebne jest jako środek zwiększający przyczepność, dzięki któremu roztwór dłużej utrzyma się na liściach. Powstałym sprayem obficie opryskuj rośliny, które upodobały sobie ślimaki.
Najlepiej robić to wieczorem przy suchej pogodzie. Zapach czosnku stworzy niewidzialną barierę, a ślimaki po prostu nie będą chciały zbliżać się do opryskanych liści. Zabieg należy powtarzać raz w tygodniu lub po każdym obfitym deszczu. Kolejnym sprzymierzeńcem w walce ze ślimakami jest sproszkowana gorczyca. Jej palący smak i intensywny, drażniący zapach działają na ślimaki odstraszająco. Gorczycę można stosować na dwa sposoby. Pierwszy to zastosowanie proszku na sucho. Wystarczy rozsypać go cienką warstwą wokół roślin lub na obrzeżach grządek. Powstanie w ten sposób bariera, podobna do tej z popiołu czy piasku, ale z dodatkowym silnym działaniem odstraszającym. Drugi sposób, i ten jest bardziej skuteczny, to przygotowanie roztworu do podlewania. Rozpuśćcie 100-150 gramów gorczycy w proszku w 10 litrach wody i pozostawcie roztwór na kilka godzin, aby się naciągnął. Następnie tym roztworem podlejcie ziemię wokół roślin. Gorczyca wsiąknie w wierzchnią warstwę gleby i sprawi, że stanie się ona całkowicie nieprzyjazna dla ślimaków. Po prostu nie będą w stanie przebywać w tak piekącym dla nich środowisku. Metoda ta jest szczególnie skuteczna do ochrony warzyw korzeniowych i kapusty. Dodatkowo gorczyca pomaga również w walce z niektórymi innymi szkodnikami i chorobami roślin. To proste, niedrogie i niezwykle skuteczne rozwiązanie. Najbardziej ekologiczny i skuteczny sposób na walkę z każdym szkodnikiem to nie jego eliminacja, lecz włączenie go w naturalny łańcuch pokarmowy twojego ogrodu. Innymi słowy, chodzi o przyciągnięcie do ogrodu tych, którzy z apetytem zajmą się ślimakami. Kim są ci naturalni sprzymierzeńcy? Przede wszystkim są to jeże. Jeden jeż potrafi zjeść kilkadziesiąt ślimaków w ciągu jednej nocy. Aby je przyciągnąć, pozostaw w ustronnym zakątku ogrodu stertę gałęzi i liści. Mogą tam urządzić sobie schronienie. Ślimakami żywią się również żaby i ropuchy. Jeśli masz możliwość stworzenia małego dekoracyjnego oczka wodnego w ogrodzie, będzie to dla nich najlepsze zaproszenie. Nie zapominajmy też o ptakach. Szpaki, drozdy czy sroki chętnie włączają mięczaki do swojej diety. Zawieś w ogrodzie budki lęgowe i karmniki, by przyciągnąć tych pierzastych pomocników. Tworząc korzystne warunki dla naturalnych wrogów ślimaków, uruchamiasz naturalny mechanizm regulacji ich populacji. To długoterminowa strategia, która sprawi, że ekosystem twojego ogrodu stanie się zdrowszy i bardziej zrównoważony. Nie lekceważmy najbardziej oczywistej, choć najbardziej pracochłonnej metody ręcznego zbierania. Owszem, to niezbyt przyjemne zajęcie, ale niezwykle skuteczne w szybkim ograniczaniu ich populacji. Najlepszy czas na takie polowanie to późny wieczór, godzinę, dwie po zachodzie słońca lub wczesny ranek tuż przed wschodem słońca. Szczególnie owocne będzie ono po deszczu. Uzbrój się w latarkę i wiaderko z mocnym roztworem soli albo po prostu z wodą z mydłem. Dokładnie oglądaj liście roślin, zwłaszcza ich spody, a także ziemię wokół nich. Zdziwisz się, jak wielu szkodników uda ci się zebrać podczas jednego nalotu.
Aby ułatwić sobie zadanie, możesz wcześniej rozłożyć na działce pułapki kryjówki, kawałki papy, deski, duże liście łopianu lub kapusty. W dzień ślimaki zbiorą się pod nimi, uciekając przed słońcem, a wieczorem wystarczy podnieść te kryjówki i zebrać wszystkich pasażerów. Regularne ręczne zbieranie to gwarancja, że najbardziej żarłoczne osobniki zostaną usunięte, zanim zdążą wyrządzić poważne szkody. Wspomnieliśmy już o stosowaniu kryjówek, które ułatwiają ręczne zbieranie ślimaków. Ale tę ideę można rozwinąć i przekształcić w pełnowartościową metodę pułapek schronień. Ślimaki instynktownie szukają w ciągu dnia ciemnego i wilgotnego miejsca. Dajmy im takie miejsce, ale na naszych warunkach. Wieczorem rozłóżcie na grządkach stare deski, kawałki sklejki, papy, a nawet wilgotne szmaty. Pod nie można położyć coś atrakcyjnego, na przykład kilka liści kapusty. W nocy, po żerowaniu na grządkach, ślimaki nad ranem zaczną szukać schronienia przed słońcem i z zadowoleniem wejdą pod wasze pułapki. Rano wystarczy przejść się po ogrodzie, odwrócić te deski i zlikwidować wszystkie ślimaki, które się pod nimi ukryły. Ta metoda pozwala zebrać dużą liczbę szkodników przy minimalnym wysiłku i bez konieczności błądzenia po ogrodzie z latarką. To prosta, ale bardzo skuteczna taktyka oparta na znajomości zachowań wroga. Najważniejsze to robić to regularnie, a zauważycie, jak populacja ślimaków zacznie gwałtownie spadać. Warto też poznać inny interesujący materiał barierowy – ziemię okrzemkową, inaczej diatomit. Jest to proszek składający się ze skamieniałych szczątków mikroskopijnych glonów. Pod mikroskopem jego cząsteczki wyglądają jak ostre, jak brzytwa odłamki szkła. Dla ludzi i zwierząt proszek ten jest całkowicie nieszkodliwy, ale dla owadów i mięczaków o miękkim ciele stanowi śmiertelną barierę. W kontakcie z diatomitem ślimak doznaje licznych mikrourazów, przez które jego ciało szybko traci wilgoć, co prowadzi do jego śmierci. Ziemię okrzemkową rozsypuje się cienką warstwą wokół roślin, które wymagają ochrony. Ważne jest, aby pamiętać, że w stanie wilgotnym diatomit traci swoje właściwości, dlatego należy go aplikować w suchą pogodę i odnawiać po każdym deszczu. Podczas pracy z proszkiem zaleca się używanie maski, aby nie wdychać drobnego pyłu. Jest to bardzo skuteczny i ekologiczny środek, który działa przeciwko szerokiemu spektrum szkodników, nie tylko ślimaków. Kiedy indziej, w przypadku prawdziwej inwazji, gdy domowe sposoby na ślimaki zawodzą, niektórzy sięgają po cięższą artylerię – preparaty chemiczne. Najbardziej znany z nich to metaldehyd. Dostępny jest w postaci niebieskich granulek. Faktycznie jest bardzo skuteczny i szybko eliminuje ślimaki. Chcę jednak Państwa ostrzec. Metaldehyd to trucizna. Jest toksyczny nie tylko dla ślimaków, ale także dla zwierząt domowych. Psów, kotów, ptaków i pożytecznych mieszkańców ogrodu, np. jeży. Jeśli mimo wszystko zdecydujecie się na jego użycie, zróbcie to z najwyższą ostrożnością. Stosujcie go punktowo, rozkładając granulki pod specjalnymi osłonami, które uniemożliwią dostęp zwierzętom domowym. I nigdy nie rozsypujcie go w pobliżu roślin jadalnych. Radziłbym sięgać po tę metodę jedynie w ostateczności, gdy wszystkie inne sposoby zostały już wypróbowane i nie przyniosły rezultatu. Zawsze pamiętajcie o skutkach ubocznych i potencjalnych szkodach dla środowiska. Bezpieczeństwo zawsze powinno być priorytetem. Na szczęście przemysł chemiczny nie stoi w miejscu i dziś istnieją znacznie bezpieczniejsze alternatywy dla metaldehydu. Warto zwrócić uwagę na preparaty na bazie fosforanu żelaza. Są one również dostępne w postaci granulek, które skutecznie wabią ślimaki. Ślimaki zjadają je, po czym tracą apetyt, wycofują się do swoich kryjówek i tam giną. Główną zaletą tych środków jest to, że fosforan żelaza jest praktycznie nieszkodliwy dla ludzi, zwierząt domowych, ptaków i dżdżownic. Z czasem rozkłada się w glebie na żelazo i fosforan, składniki, które są wręcz korzystne dla roślin. To czyni go idealnym wyborem dla tych, którzy szukają efektywnego, a zarazem ekologicznego rozwiązania. Takie preparaty są co prawda nieco droższe, ale spokój o zdrowie bliskich i pupili, a także o kondycję ekosystemu ogrodu z pewnością jest tego wart. Zawsze czytaj skład na opakowaniu i stawiaj na nowoczesne i bezpieczne rozwiązania. A teraz mniej oczywisty trik, o którym wie niewielu ogrodników. Mowa o wykorzystaniu wełny owczej. Tak, tej najzwyklejszej, niepranej wełny owczej. Jaki jest jej sekret? Po pierwsze, jej włókna tworzą dla ślimaków trudną do pokonania kłującą barierę. Po drugie, wełna doskonale wchłania wilgoć, osuszając powierzchnię i czyniąc ją nieprzyjazną dla poruszania się mięczaków. Po trzecie, w niepranej wełnie znajduje się lanolina, wosk zwierzęcy, którego zapach i smak są dla ślimaków odrażające. Możesz owinąć łodygi roślin wełnianymi kołnierzykami lub rozłożyć ją na ziemi wokół grządek. To trwała, naturalna i całkowicie bezpieczna bariera. Z czasem wełna będzie powoli się rozkładać, wzbogacając glebę w azot i inne cenne składniki. Taką wełnę znajdziesz u rolników lub w specjalistycznych sklepach z artykułami do rękodzieła. To doskonały przykład na to, jak tradycyjne, zapomniane metody mogą okazać się zaskakująco skuteczne i przydatne w nowoczesnym ogrodzie. A teraz najważniejsze, warto zapamiętać. Nie istnieje jedna cudowna metoda na ślimaki. Kluczem do sukcesu jest kompleksowe podejście. Nie można liczyć wyłącznie na piwne pułapki czy same skorupki jaj. Najskuteczniejszą strategią jest stworzenie wielopoziomowego systemu ochrony, który będzie funkcjonował przez cały sezon. Zacznij od podstaw. Uporządkuj działkę i zmień tryb podlewania. Następnie stwórz fizyczne bariery wokół najcenniejszych upraw, stosując mulcz, ziemię okrzemkową lub miedzianą taśmę. Równocześnie rozstawiaj pułapki, aby zmniejszyć liczebność już obecnych szkodników. Stosuj odstraszające opryski na bazie czosnku lub kawy i oczywiście myśl długofalowo.
Przyciągaj na działkę naturalnych wrogów ślimaków. Łącząc te metody, stworzysz dla tych szkodników tak niekorzystne warunki, że po prostu przeniosą się do sąsiadów. Kluczem do sukcesu są regularność i systematyczność. Tylko tak odniesiesz ostateczne zwycięstwo w tej walce. Podsumujmy więc. Walka ze ślimakami to nie sprint, a maraton. Zwycięża w niej nie ten, kto używa najsilniejszej chemii, ale ten, kto myśli strategicznie. Odkryliśmy, że klucz do sukcesu leży w zrozumieniu wroga i stworzeniu dla niego warunków nie do zniesienia. Główny wniosek, jaki powinniście dziś wyciągnąć, jest taki. Nie ma jednego cudownego środka. Wasza siła tkwi w połączeniu różnych metod. Poranne podlewanie, odpowiednia ściółka, pułapki, repelenty i przyciąganie sprzymierzeńców to wszystko ogniwa jednego łańcucha. Przestańcie po prostu reagować na podgryzione liście. Zacznijcie działać wyprzedzająco, tworząc ogród, w którym ślimaki po prostu nie będą się czuły komfortowo. Teraz macie pełny arsenał wiedzy, by chronić swoje plony i odzyskać radość z ogrodnictwa. Dziękuję, że obejrzeliście ten film do końca. Jeśli był dla Was przydatny, proszę, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie nasz kanał, by nie przegapić innych cennych wskazówek. I główne pytanie do Was. Jaki jest Wasz najbardziej nietypowy lub najskuteczniejszy sposób walki ze ślimakami? Podzielcie się swoim doświadczeniem w komentarzach. Stwórzmy razem najlepszą encyklopedię ogrodowych sztuczek.